Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto.
Siema, z tej strony Hogaty. Dzisiaj zagramy sobie po raz kolejny w G T A San Andreas na trybie SINGLEPLAYER oczywiście. No i będziemy kontynuowali robienie misji pobocznych dzisiaj, tak? Dzisiaj nie będzie misji głównej, e, dzisiaj będą misje poboczne, jakieś aktywności poboczne, związane oczywiście z lepszym czy większym ukończeniem tej jakże pięknej i najwspanialszej serii na kanale i gry. E, także dzisiaj pójdziemy sobie na pewno na siłownię w San Fierro, e, później spróbujemy pojechać, e, zrobić czy dokończyć może e, misje kurierskie, które są w tym miejscu, a które ostatnio robiłem, już zacząłem, czy tam połowę nawet chyba skończyłem na live'ie. E, i zrobimy chyba jeszcze, jeżeli się uda, na pewno dzisiaj, mam nadzieję, że się uda, e, zrobimy wtedy jeszcze tą, e, te wyścigi lataczy w Las Venturas, bo też chyba jeden albo dwa zostawiłem sobie na odcinek, a resztę zrobiłem na live'ie, także oczywiście live'y, tak jak wspominałem ostatnio, udały się i były całkiem niezłe, całkiem fajnie się właśnie, e, polajwowało z tego, z G T A San Andreas, tutaj frekwencja też dopisała, także było, było fajnie, dlatego dzisiaj mam tylko tutaj Piotra Danewicza, jeżeli chodzi o tipy, i dwie osoby, ale to tak dodatkowo. No okej, co tutaj mamy do nauki? Czy nie pamiętam, czy to była ta siłownia, na której mogliśmy się uczyć od tego Hinola super walki, ale mam nadzieję, że tak, także witam. A więc chcesz zostać wojownikiem? Owszem, chcemy, tak. Naciśnij T, czyli tak, to znaczy Y. Pokonaj przeciwnika, aby nauczyć się nowych tych, e, ciosów. Jeśli opuścisz ring, to przegrasz. Frajera skopiemy, kurde. Co jest lamusie? Co, co, co jest guys? Co jest get right? Kurde, patrzcie jaka klepa. My jesteśmy mistrzem boksu ogólnie z naszych terenów e, Los Santosowych. Pik, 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 pik. Patrzcie, pik, pik, pik. Efeczką go. Efeczką. Po co lewym przyciskiem myszy, skoro mamy klawisz F do bicia? Lamusa. Pyk, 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 pyk. Patrzcie, patrzcie. O! Ja chcę tak nogą robić! Ja chcę tak pod nogą. Halo? Pyk, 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 pyk. Dawać gnoja. Dawaj. Nie, nie, nie chcę wyjść. Nie chcę z ringu wyjść. Nie chcę wychodzić z ringu. Pyk, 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 pyk. Dawaj. F, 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 F.
Absorb with the eyes, young student, and you
Eee, atak w biegu, okej. Eee, biegnąc namierz cel przy pomocy prawego przycisku myszy, a następnie wciśnij Enter. Enter to F chyba będzie, tak? Atak przy ziemi! E, namierz leżącego przeciwnika używając P P M, a następnie wciśnij Enter. No okej. To jest taki Yoda trochę, kombinacja ciosów.
become the avalanche
Namierz cel wciskając prawy przycisk myszy, a następnie naciskaj ciągle Enter. E, tak, wydaje mi się, że to jest... Nauczyłeś się nowych ciosów, okej. Wydaje mi się, że to jest właśnie to przytrzymanie i ten... No to co, mogę się jeszcze czegoś nauczyć? Chyba nie.
spar with your
Ale chcę się zmierzyć z moim mistrzem, oczywiście.
Uhuhu! Patrzcie na to, jak pod nogą go robimy, gościa. Dobra, czekaj, to jest dobre, patrzcie, pyk, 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 kurde. Dawaj, dawaj tutaj. <laughs> Patrzcie, jak gościa niszczę. To jest tak jak ten Hwoarang, tak? Hwoarang e, był w Tekkenie, on tak walił właśnie tak nogą z pleców. O tak, takie coś Hwoarang robił chyba. Pamiętam, to była moja ulubiona postać z Tekkena. Nie, nie pamiętam, czy to, tak się, to na pewno się tak nie czytało, ale, ale co, coś takiego mniej więcej tak to było. Patrzcie, jakie... To jest to właśnie, co ja chciałem od początku, kurde, w tej grze. Patrzcie, jak możemy z buta. This is Sparta! Fuck you! Czekajcie, musimy tak biec i... <laughs> Haha, Sparta, frajerze. Pyk. No, jak Hwoarang go, go dokończyliśmy. Okej, dobra. Udało nam się nauczyć nowych ciosów. To jest fajna, przydatna rzecz. Będziemy mogli się klepać teraz z ludźmi za pomocą nowych ciosów. No okej, jedziemy aktualnie do tego obozowiska kurierów, że tak powiem. Obóz kurierów. Odwiedź e, stary obóz kurierów, żeby e, zrobić misję dla kurierów. E, to znaczy, to jest takie dla kurierów, ja to nazywam dla kurierów, bo to się bardziej tak, nie wiem, no dla kurierów to tak, nie wiem, z True Life'a chyba mi zostało. To jest bardziej taka baza jakby, że możemy tam e, wziąć se <laughs> tira i, i se nim jechać i, i ten. Czekajcie, co tutaj jest? To jest noktowizja jakaś, czy coś w tym miejscu w ogóle? Czekajcie. Tak, mamy noktowizję. Nie wiem po co, ale, ale zgarnęliśmy sobie stąd. E, ogólnie chciałbym wjechać na główną dróżkę, a nie siedzieć tutaj na tych popierdółkach. Fajnie by było wjechać na główną dróżkę, ale wątpię, że udało mi się tam wjechać, także jedziemy sobie już tędy. Tak jak mówiłem, no to jest baza raczej taka, no baza po prostu, tak? Podjeżdżamy tam jakimś ciągniczkiem i zabieramy naczepę czy coś. Okej, Piotr Danewicz napisał, dzisiaj to będą bardziej informacje dla widzów i ciebie, ale jakiś jeden gówniany tip też się znajdzie. E, czekajcie, muszę sobie tak jeszcze ogarnąć jakąś drogę tam. Tą drogą do końca teoretycznie. No, oczywiście na skróty można byłoby jechać, ale no co tam? Czekajcie. Tu do przodu jakbym przejechał? Nie, to, to nie ta droga, to jest ta droga. Mm, Okej. Eee, tip. Kończąc tę misję karetkowozem, co zrobiłeś x czasu temu, uzyskałeś możliwość przeżycia upadku z najwyższej możliwości, z, na, Boże, z najwyższej możliwej wysokości, tyle że to działa tylko wtedy, gdy masz całe życie i nie masz na sobie w momencie upadku spadochronu. E, czy to było to, że jak ja spadłem z tego samolotu, tak? Czy, czy coś, to że przeżyłem, to...
Okej, dobra, wracamy do was. W takim razie, jak widzieliście, był a little bit fail, a little bit, tak minimalnie, ale dojechaliśmy, nawet sobie zapisałem grę tutaj bliżej. No i lecimy z kolejnym transportem samochodowym. E, w takim razie zobaczymy, co tym razem mamy. Nielegalny ładunek do Battery Point San Fierro. E, pięć tysięcy forsy za to, oczywiście nie możemy tego zbytnio poobijać czy coś. A, czekajcie, pojedziemy sobie ogólnie tą samą trasą, tak średnio bym powiedział. Lepiej zjechać tutaj i... No okej, po prostu jedziemy w prawo w tym momencie. Pojedziemy w prawo główną drogą aż do zjazdu w tym. Dobra, to gorący ładunek, który przyciągnie uwagę policji. Jak już e, widziała część z was pewnie, część z was widziała to na live'ie, robiłem już te gorące ładunki, one były naprawdę ultra proste. To, że ja je powtarzałem po dwa, trzy razy, to nie znaczy, że były trudne. Po prostu były na tyle fajne, że no miałem ochotę je powtórzyć. Tak, <laughs> tak, tak było, oczywiście. No, ta, <laughs> ja pamiętam tego takiego faila, jakby jak policja mnie tutaj spychała, ja tak odepchnąłem jeden radiowóz policyjny, jak powiedziałem easy, easy. Po czym sekundę później wleciałem do wody z całym ładunkiem, także no, było easy, no było bardzo łatwe. Okej, i tutaj tak jeszcze, tak, kurczę, chciałem przeczytać te tipsy czy coś. Informacja dla tych, co nie oglądali streamów z G T A San Andreas. Hogaty wykonał na nich pięć na sześć wyścigów powietrznych, o, czyli, czyli jeden mi został, dobrze wiedzieć. Eee, z Las Venturas Airport. E, ukończył strzelnicę, o aha, no właśnie, ukończyłem strzelnicę, ludzie, <laughs> to dobrze wiedzieć, nie? Tak, ale ukończyłem strzelnicę ogólnie, tak, jeżeli o to chodzi. E, zrobiłem ją, jakoś udało się. Po tym shotgunie jest jeszcze właśnie etap z, z akaczem, także tam to już nie był problem. Patrzcie, jaki, jakiego grinda tutaj trzaskają goście z policji. <laughs> Ale chyba za daleko ten grindzik, koledzy. Jak się wyrobili? Cwaniaczki. No, przynajmniej fajna muzyka w tle. Eee, ukończył strzelnicę oraz ukończył pięć na siedem przejazdów truckerskich w Flint Intersection. E, czyli teoretycznie też pięć na siedem, czyli to jest co, szósty już przejazd? Czyli co, jeszcze jeden przejazd mi został? Możliwe, w sumie nie pamiętam dokładnej liczby, jaką ukończyłem, więc możliwe jest i to, i to. Dobra, gdzie ja dokładnie muszę w San Fierro dojechać, bo tak się nie popatrzyłem? Yy, na górę? Tak, na górę tam. Okej, tam już dostarczałem jeden taki gorący ładunek, także nie powinien to być problem. Yy, I tak jak tutaj pisał informację dla ciebie, Hogi, ja będę póki co pod każdym postem wklejał zupdate'owaną, zaktualizowaną listę zadań pobocznych wymaganych do stuprocentowego przejścia gry. To tyle na dziś, pozdrawiam, dzięki Piotrek. No i oczywiście właśnie to jest fajna, fajna sprawa, możesz update'ować na bieżąco.
Mm, Będziemy wtedy wszyscy też na bieżąco. Mm, Dominik napisał ogólnie, że Hogaty, polecam ci kupić Sawn, Sawn Off Shotgun, a ponieważ to bardzo dobra broń, zabija przeważnie na hita, więc warto. I jeżeli chcesz szybciej strzelać z Desert Eagle, to po wystrzale musisz od razu kucnąć, strzelić, wstać i tak w kółko. E, Ja pamiętam to, ja pamiętam, że te bronie były najbardziej, chyba najczęściej używane, zresztą jak był podwójny jeszcze Saw, Saw Off Shotgun, jak był podwójny ten shotgunik, e, jeżeli to jest, to jest chyba ten, tak, tak mi się wydaje, e, że one były często używane po prostu w M T A, czy, czy na Sampie jako te super O P bronie. E, I ten sposób z Digla to też właśnie już pamiętam, że, że gdzieś tam próbowali, czy, czy go robili, albo próbowali właśnie na Sampie czy M T A robić. Ale nie, ja nie będę tego robił. Ja nie gram, jak już mówiłem, ja nie gram w najlepszy sposób możliwy, najbardziej, nie wiem, optymalny, tylko ja gram tak, jak mi się podoba. No ja nie potrzebuję, po co mi e, Saw Shotgun czy, czy Desert Eagle z tym trikiem, skoro ja mogę biegać i, nie wiem, strzelać sobie z M P pięć i nie jest to złe, skoro i tak większość osób zabijam na strzała, e, jednak strzelając im w głowy, także no to dla mnie nie jest problem, ja sobie gram, żeby grać dla przyjemności, a nie dla tryhardu, jak już tam chyba Piotrek też zresztą napisał. Czekajcie, bo ja źle zjechałem i, i teraz mam lipę mocną. Nie chciałbym stracić ładunku, powiem tak, nie chciałbym stracić ładunku w tym, w tym miejscu, bym się wkurzył po prostu. Także musimy nawrotkę zrobić, chociaż kurczę, tam mogłem zjechać. Ale tam już policja zrobiła barykadę na mnie. No kurde, no lipa trochę, czekajcie, bo ja muszę tam zjechać. Halo, gro, proszę mnie nie trollować, proszę mi pozwolić zjechać. Zawróciliśmy, może znikną, może znikną stamtąd, z tamtego miejsca, powinni zniknąć. No i to jest, to jest najlepszy trik właśnie, to jest najbardziej denerwująca opcja, ale jeżeli się chce, można z niej korzystać. Eee, czyli to jest coś takiego, że no po prostu jak odwrócicie się i z-, ładują się po prostu teksturki z dupy wtedy, potrafią tak się ładować przynajmniej. Czekajcie, jeszcze, jeszcze niżej. Aż helikopter do mnie już przyleci. No nie, naprawdę zniszczyli mi na sam koniec. Nie, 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 w dupę no. Okej, czwarta próba, czwarte podejście. Niestety za każdym razem zmienia się miejscówka, do której mamy dostarczyć rzeczy, także tym razem pojechałem do Angel Pine e, dostarczyć tutaj tę przesyłkę i jak widzicie, mamy szóstą na siedem e, przesyłkę dokończoną. Także na pewno jedną z podstawowych rzeczy, którą teraz zrobimy, to zapisanie sobie gry, bo jednak naprawdę, no, pomiędzy tamtym failem zdarzyło się tyle jeszcze faili, tak już się stiltowałem przed chwilą, że po prostu... Ah, No nie wiem, no, no, no nie wiem jakby to nazwać nawet. No naprawdę, tak się można stiltować przy tej misji z policją. Po prostu ta policja was wjeżdża co pięć pieprzonych sekund. I co chwilę wam niszczy ten ładunek. I co chwi-, i co chwi-, i co chwilę. I tak cały czas niszczyła mi ładunek ta policja. To jakaś prowokacja policyjna była moim zdaniem. Także dobra, trafiony, zatopiony. Ciekawe, czy policjanta też bym tak zdjął. Pewnie nie, bo to policja, także policja i o i o uciekają i ich nimo. No, także okej, dobra. Po, polecimy szybko jeszcze po ostatni e, z przejazdów. Tak się zastanawiam, którędy pojedziemy po ten przejazd. Chyba tędy byłoby najbliżej. Stąd do przodu i w lewo całą trasę przejedziemy wtedy. Okej. Stąd do przodu i w lewo, w sensie w to lewo, nie, w to drugie lewo. E, Okej. E, tutaj jeszcze mam ostatni komentarz do, do przeczytania, właśnie od mister Tomasza, od Tomasza M R, e, że jest też lot hydrą, ten najdłuższy, lub helikopterem, a mówiłeś, że lubisz latać helkami. Tego nie patrzyłem wcześniej, bo chodzi ci prawdopodobnie o te wyścigi na Las Venturas Airport. No i tak, były tam właśnie wyścigi, tak jakby, no wyścigi, że się punkty zaliczało po prostu i tą hydrą najdłuższy, e, i, i właśnie były samoloty, by, były helikopterki, był jakiś Maverick, e, był też ten Hunter taki wojskowy, no i one były spoko. Któryś chyba zresztą ostatni wyścig, który zostawiłem, jeżeli został mi ostatni, a nie dwa, to prawdopodobnie helikopterem, także, także jest duża szansa na to, że jeszcze dzisiaj zrobimy sobie tutaj ten lot helikopterem. Mam taką nadzieję, szczerze powiedziawszy, że dokończę tutaj jazdę bycia kurierem tak naprawdę i że uda mi się jeszcze zrobić lot helikopterem na dzisiaj. Dlatego specjalnie tutaj pociąłem i nawet was nie, nie katowałem tymi kolejnymi próbami robienia na przykład teraz przejazdu czy czegoś. No tak, ale jeżeli o to chodzi, to, to tutaj wyjaśniłem, no że, że tak, no lubię, lubię helkami latać, także helkami mogę, mogę, mogę sobie latać i na live'ie było bardzo fajnie prze-, przechodzić tę misję z lataniem helką. No i tutaj jeszcze Tomasz M R zapytał się, czy wrócę do nagrywania E T S-a. I teraz tak, no cały czas jak powtarzam, no live'ów nie ma z powodu tego, że no wszystko mam po pudłach pochowane jeszcze dalej, bo, bo nie mam wszystkiego na mieszkaniu kupionego. E, niestety przez to, no, kierownica jest jedną z tych rzeczy. No ja w E T S-a tylko na kierownicy bym grał, no nie będę grał na innej, na klawiaturze czy na padzie, na niczym takim. E, dlatego no jedna rzecz się z drugą wiązała, tutaj musimy zjechać na lewo. Wiązała się jedna z drugą rzeczą. Okej, dobra, jestem z powrotem. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj ta gra po prostu ze mną nie współpracuje. Nie wiem, którą macie minutę oglądania w tym momencie, ale ja już siedzę bitą godzinę i nagrywam to. To, co widzicie w tym momencie, już jest po godzinie nagrania. Nie wiem, która jest minuta. Nie mam pojęcia, już tyle razy prze-, przerywałem, e, nagrywanie, tyle razy mi coś wydupiło. Jak widzicie, w ogóle innym samochodem przyjechałem, nawet myśli nie mogłem skończyć, bo się gra po prostu wydupiła.
No okej, jeżeli chodziło mi teraz, dobra, no wezmę tę misję już, transport samochodowy, niech będzie. A przynajmniej daleko nie mam, dzięki, dzięki Bogu zapisywałem. Ładunek musi zostać szybko dostarczony, szybko i bez uszkodzeń. Eee, gdzie, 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 gdzie ładunek mam dostarczyć? Do Angel Pine wydaje mi się, że było napisane. Czyżby do Angel Pine? Nie do Angel Pine, to gdzie mam go dostarczyć? Nie tu, do Las Venturas też nie. O, Jesus, tam mam dostarczyć. Tam nie dostarczałem jeszcze ładunku chyba. Ale to będzie tak, pierwsza w prawo, druga w prawo, cały czas prosto i w prawo. Czyli po prostu pierwsza i druga w prawo, a później jedziemy, jadymy prosto, okej. Okay. Ale tutaj chyba uszkodzić, no tak, delikatny ładunek, ale policja nas nie ściga, także nie powinno być źle. E, ogólnie tak jak e, tutaj dokończę myśl, bo jej nie dokończyłem w końcu, na odcinku przynajmniej prawdopodobnie. Jeżeli chodzi o to wyciąganie kierownicy, no mam wszystko po pudłach i za każdym razem jakbym miał wyciągać kierownicę, to mi się nie chciało, co jest y, związane z tym, że no na Twitchu nie ma streamków, że nie gram w E T S-ika, bo, bo nie miałbym jak po prostu. Czekajcie, tu miałem drugi raz w prawo odbić, yy, czy nie jeszcze? Nie, w sumie to, to już było dwa raz i dwa, dobra. E, jedziemy prosto cały czas. No, także nie gram na kierownicy, nie gram w E T S-a nawet w tym momencie. Nie wiem, czy nagrywałbym E T S-a, szczerze powiedziawszy. Eee, bo no nie wiem, musiałbym jakąś formę na pewno do tego sobie wymyśleć, czy coś, chociaż no jak już wrócimy do live'ów, może akuratnie, bo to, to jest jednak już ten rok prawie różnicy od momentu, kiedy ostatni raz tak e, grałem na streamkach e, w tego E T S-a, to znaczy no nie cały rok, ale, no ale jednak troszeczkę się też zmieniło u mnie i może udałoby się jako ten drugi odcinek ogarnąć E T S-a, no zobaczymy. Nie mówię na pewno nie, ale nie mówię na pewno tak w tym momencie, także może tak, może nie. Kto wie, co przyniesie nam przyszłość. Po prostu najpierw chcę wrócić do, do tego Twitcha, do, do tam robienia live'ów, do ogarnięcia tego mieszkania, a później dopiero będę myślał o kolejnych rzeczach. E, oczywiście, jeżeli ludzie by chcieli zobaczyć, to niech dadzą znać, czy E T S-ik jest good, czy, czy byłby good, czy będzie good. No, ja mówię, no E T S mi sprawiał zawsze radość, zawsze radość, szybko go pokochałem, jak zacząłem w niego grać. Na kierowniczce się grało świetnie, dlatego na pewno nie czułbym się źle z tego powodu, gdybym miał do niego wrócić. E, Okej, mamy chyba już dosyć blisko, tak. Jedziemy tutaj gdzieś w, dro- w drogę kamieniołomu. Nawet fajnie, że tutaj zakończymy sobie misję, ponieważ stąd będę miał bliżej do L V na kontynuowanie misji e, z lataniem. Także to jest na pewno niebywały plus e, tego, że tutaj musimy jechać z ostatnim ładunkiem i że policja nas nie goni. Jeżeli chodzi ogólnie o komentarze, to na dzisiaj byłoby tyle, bo tam jeszcze było troszeczkę komentarzy, ale teraz stricte takie komentarze odnośnie misji, no mi się nie przydadzą, kiedy robię dodatkowe misje. No oczywiście te milion, patrzcie, no i widzicie, randomowe samochody, które pojawiają się jak tylko odwrócę tak o myszkę i, i randomowe samochody już mi tysiąc dolców zabrały. Ale tak jak wspominałem, my nie robimy tego dla pieniędzy, my to robimy, żeby mieć ukończone.
Misja wykonana, ukończone misje przewozowe siedem. I nie wiem, prawdopodobnie to już były wszystkie misje przewozowe, tak? Do, które można było zrobić. E, prawdopodobnie. Chociaż nie jestem pewien, czekajcie. No bo tam było, że... Hmm, pięć na siedem przejazdów truckerskich Flint Intersection, czyli że co? Czy, no ja nie wiem, czy nie powinno się coś pojawić, że hej, zrobiłeś, ukończyłeś wszystkie przejazdy. Dajcie znać jeszcze w komciach pod tym filmem, czy to są wszystkie przejazdy, bo no nie było nic takiego, że... No, no nie wiem, no ja wymagam chyba od gry teraz w tym momencie, jestem wymagającym użytkownikiem i wymagam, żeby gra mi jak debilowi powiedziała: hej, ukończyłeś już wszystkie misje, od teraz możesz na przykład wykonywać sobie misje typowo zarobkowo, że za każdym razem będziesz miał już misję na siedem tysięcy. No nie wiem, bo, bo w tym momencie jestem skonfundowany, czy, czy zakończyliśmy to, czy, czy jednak nie. Okej, ale szalony wyczyn, czterdzieści jeden dolarów zgarnęliśmy. Ciekawe kto, no to jest takie, rozumiecie, to jest coś takiego, że ktoś tam gdzieś w krzakach stoi i tak cały dzień stoi tam i czeka, aż ktoś coś szalonego zrobi. I jak gdzieś skoczycie, to jest takie wow, premia za szalony wyczyn, kurczę, człowieku, co ty zrobiłeś? czterdzieści jeden dolarów, podbiega do was i wam wręcza pieniądze. No okej. Dobra, zapiszemy sobie grę, żeby nie było, służba wojskowa, proszę bardzo, prącie bardzo. I lecimy dalej w takim razie. O, teraz wyścigi na, na lawie. Wyścigi w lawie będą. Los, Las Venturas, <laughs> Los Venturas, Las Venturas Airstrip. Mm, na L V A, ja, ja rozumiem, ja rozumiem, tylko tak wytłumaczę żarcik, że law, hehe. Las Airstrip, Airport, Venturas. Dobra, mapa i teraz tak. I, i teraz i gdzie mamy misję? Tutaj jest misja, okej, w prosto, a później w prawo. Dobra, dawno tu nie byłem. E, dzisiaj prawie cały odcinek przejeździliśmy gdzieś po San, e, San Fierro i wioskach e, z nimi, z nim związanych, także mm, dawno już tu mnie nie było w tych w końcu normalnych, na tych normalnych terenach. Kurczę. Na tych ludzkich, normalnych terenach. Dawno mnie nie było. Okej, ukończymy sobie ten wyścig i to będzie na tyle dzisiaj, tak, tak myślę. W kolejnym odcinku zrobimy sobie już e, znowu tutaj misję fabularną, kolejną, tam nie wiem, siedem do końca jeszcze zostało, także już całkiem niedaleko jesteśmy końca. No i później znowu jakieś wyścigi może zrobimy, albo kolejne misje. Na pewno są misje w kamieniołomie na mnie czekają, ponoć spoko. Pamiętam, jak Danewicz mnie skarcił na live'ie, ja chcę sobie zrobić misję w kamieniołomie, a on: nie, zrób na odcinku tę misję! No i wyłączyłem, i wtedy wyłączyłem.
Także mam nadzieję, że będzie ok. E, dobra, najlepszy czas, jak widzicie, mamy ukończone. E, najlepszy czas trzy dwadzieścia siedem, tutaj helpie, wirujący ptaszek, heli piekło, as wojny światowej, objazdówka, służba wojskowa, to jest właśnie ten e, hydrą chyba. No i został nam jeszcze jeden, prawdopodobnie na helikopter, punkt kontrolny helikopterów, dokładnie. Także lecimy, lecimy sobie Maverickiem, jak widzicie, no i musimy pozaliczać punkty kontrolne w tym momencie. Miejmy nadzieję, że się uda bez większych problemów to zrobić. W trakcie live'a to zacząłem już robić i nie było większych problemów, oprócz tego, że się dupłem po prostu gdzieś i się rozbiłem nagle. Ale to tam pajacerka leciała na live'ie, także się nie przejmujcie. Na czas też nie gramy, więc ja nie chcę tutaj jakichś rekordów czasowych bić, tylko no sobie robimy, żeby to zaliczyć po prostu. Okej, szkoda, że nie ma jakiegoś też znacznika, w którą stronę za chwilę będę leciał, czy coś, żeby się ustawiać lepiej do tego. Najlepiej byłoby to po prostu zapamiętać prawdopodobnie, ale no... Ja nie, ja nie zamierzam marnować swojej pamięci na to. Dobra, na lewo prawdopodobnie, dokładnie. Już tak wyczułem, że na lewo gdzieś. Okej, go, lecimy bez problemu, bez problemu to sobie zrobimy. Eee, co jeszcze opłaca się? Ogólnie ktoś pisał, że jeszcze są jakieś rzeczy do, do zrobienia, oprócz tego, co Piotr wypisał. I ciekawi mnie, czy są jeszcze takie rzeczy jakieś, w sensie, tak jak na przykład ktoś dał znać, że skompletowanie wszystkich miejscówek chyba, wykupienie wszystkich miejscówek, patrzcie, tam jest jakiś samochód i co, coś jeszcze tam, tam w ogóle jest. Że skompletowanie wszystkich kryjówek wlicza się do stu procent przejścia gry, czy może coś takiego jeszcze jest? No bo oczywiście są te muszelki, te podkówki, ale to chyba zrobiłbym na live'ie na przykład. Dajcie znać, czy chcecie na przykład live'a zobaczyć ze zbierania muszelek albo ze zbierania podkówek. Byśmy, nie wiem, wzięli jakiś helikopter czy coś, byśmy sobie latali po, pomiędzy miejscami, oczywiście z jakąś mapką i z waszą pomocą, żeby nie było problemów, żeby można było to jakoś zrobić w miarę legitnie. No okej, no easy, no patrzcie, no helikopterem to ja mogę latać, naprawdę. Helikopter to jest najwspanialsza rzecz w tych grach komputerowych. Okej. Kolejny punkcik. Oczywiście przypomnę tylko, że jeżeli odcinek wam się spodoba, możecie śmiało zostawić łapkę w górę, dać znać w komentarzu pod filmem, no i oczywiście włączyć też e, powiadomienia, które włącza się poprzez naciśnięcie takiego e, dzyndzla, takiego dzwoneczka pod filmem, obok chyba liczby subskrypcji on się znajduje. No nie wiadomo dlaczego, ale YouTube po, YouTube po prostu każe nam, no tak kiedyś działała po prostu subskrypcja, nie? Że klikaliście subskrypcję, dzięki temu dostawaliście powiadomienia i mogliście widzieć, e, co ktoś e, dla was przygotował, jakiś materiał. No teraz to trzeba jeszcze specjalne powiadomienie kliknąć, żeby dostać informację. To już sama subskrypcja im nie wystarcza na tym YouTubie.
A, kurczę, dobra. E, Okej. Niedługo to jeszcze zrobię jakąś skalę ocen, że od, od jeden do dziesięciu, jeżeli nie dałeś jakiemuś kanałowi przynajmniej siódemki, to nie będziesz w ogóle dostawał o nim informacji, albo będziesz rzadziej dostawał informacje. W sumie śmieszne by to było, kurde. Znaczy byłoby to przykre troszeczkę, byłoby, później byłoby na odcinku. No to pamiętajcie, możecie zostawić subskrypcję, możecie też kliknąć dzwoneczek z powiadomieniem. No i oczywiście mam nadzieję, że zostawiliście dziesięć na dziesięć, żeby widzieć każdy film. No to było w sumie takie, co, coraz więcej takiego czegoś, syfu wprowadzania, no, no nie. No okej, chyba gdzieś za chwilę będziemy kończyć, dokładnie. Nowy najlepszy czas, trzy trzynaście, dziesięć tysięcy za to dostaliśmy, no i szkoła latania, tak jakby no wyścigi lotnicze zostały przez nas ukończone w tym miejscu. Także ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i na razie, cześć!